Witam Was serdecznie. Tak jak pytałem wcześniej, czy chcemy nową serię, co ludzie wyrzucają na złom. Bardzo dużo ludzi było chętnych, a więc dzisiaj rano wybrałem się na mój ulubiony skup złomu. I udało mi się kilka rzeczy uratować, czy zabrać stamtąd. Najpierw takie mniejsze Wam pokażę rzeczy. Dwa takie młotki ciesielskie, jak dobrze wydaje mi się, chociaż nie jestem pewien. Jakaś punca, a niżej RMR, coś tam jeszcze 700, a więc pewnie 700 gram. Tu jest jeden, drugi taki sam prawie, też ta sama waga, Yuko 700. A więc takie dwa młotki. Do tego cyrkiel. Ciężko chodzi, ale chodzi. Trochę smaru, będzie dobrze. Nie ma nic. Tam oglądałem to tylko na szybko. A więc taki cyrkielek wpadł. Jedno wiertło do drewna. Staram się uzbierać całą kolekcję. Taki nóż od Hebla, nie jest stary, ale pewnie do czegoś się tam przyda. Nie ma żadnych bić ani nic. A więc taka wpadła dzisiaj do takie rzeczy. No i teraz zaczynają się już takie petardki. Pierwsze co pokażemy, maszynka do makaronu. Kto ogląda mnie dłużej, wie, że kiedyś testowałem taką korowarkę i z tego też pewnie zrobię odcinek, dlatego ją wziąłem. Cała sprawna.
Jeszcze dodatkowe zębatki ma, które się mieszczą tutaj. Plastikowe są. To nie jest za dobre, ale zobaczymy. Pobawimy się tym innym razem. <clears throat> Przepraszam Was. No i tego nie jestem jakiś tam mega wierzącym, ale nie mogłem tego zostawić. Dwa takie świeczniki i do tego coś takiego. Naprawdę szkoda mi było to zostawić, żeby to poszło do huty. Stan fajny. Świeczniki naprawdę są mega. Mosiądz. Jak dla mnie świetna sprawa do wyczyszczenia i pomyślę co dalej. Nie wiem, czy pójdą do mnie do kolekcji, zostaną u mnie, ale no na razie nie mam planów. No nie pozwoliłbym na to, żeby to wylądowało w hucie. No i dobra, czekajcie chwileczkę. Teraz się muszę trochę tutaj odsunąć z tym wszystkim, bo tutaj będzie dłuższa rzecz. I jak dla mnie petarda. Dosłownie petarda. Patrzcie. Pochwa od szabli. Nie wiem jeszcze od jakiej. Nie wiem, czy to nie jest fals, bo jeszcze nie miałem czasu, żeby szukać. Co prawda przeleciałem ją na szybko, ale żadnych bić nie widzę. A wydaje mi się, że powinny być. Jeżeli chodzi o wojskowe rzeczy, to powinny. Mogę się mylić, chyba że to jakaś była paradna. Ale jak dla mnie petarda. Takie rzeczy jeszcze idzie, zobaczcie, znaleźć też na złomie. Pokażę Wam jeszcze drugą stronę. Tak to wygląda. Może to być też jakaś kopia współczesna. Nie mówię, że nie. Macie tą stronę.
No jak dla mnie znalezisko pewnie roku, bo wątpię, żeby mi się powtórzyło jeszcze. <clears throat> Przepraszam. Jeszcze znaleźć coś takiego. No chociaż mogę się mylić. No. Dużo rzeczy ludzie wywalają, dużo rzeczy fajnych wywalają, a więc... Ale to naprawdę jak dla mnie strzał roku, petarda. Tak to się prezentuje. Jak się dowiem coś więcej, dam Wam pewnie znać. Odkładam. No i teraz będzie coś dla fanów polskiej motoryzacji. Kolejny mega strzał dzisiaj trafiony. Kto tego nie zna, wszyscy to znają. Komar dwójka. ZZR na korku. I powiem Wam, że środek naprawdę czysty. Bardzo czysty. Szkoda, że nie było kranika. Ale to nie jest jakiś problem. Mocowania są, jedne, drugie. Miejsce na kranik. Przydałoby się tylko tą uszczelkę wymienić, przeczyścić. Jak dla mnie naprawdę bardzo fajny stan i super fancior. No i dobra, to była ostatnia rzecz. Mam nadzieję, że Wam się podobają rzeczy, które udało mi się dzisiaj znaleźć. Ale to jest naprawdę petarda. Dobra, nie przedłużam. Żegnam się z Wami i do zobaczenia następnym razem. Na razie, cześć.